Dzień doberek, króciutka transmisja. Apel do pocztowców. Pocztowcy, zróbcie coś, ogarnijcie się, bo naszą polską pocztę powoli zastępuje poczta ukraińska. Dostałem wiadomość, że pocztowców zwalniają, zwolnią ich kilka tysięcy. Pocztowcy, róbcie to co rolnicy, bo inaczej nie będzie polskiej poczty. Będzie koniec. Jak widzicie, na rynek wchodzi InPost, jakieś poczteksy, nie wiadomo co. Poczta Polska umiera, ginie. Apel do pocztowców. Nie pozwólcie sobie odebrać miejsc pracy i polskiej poczty. Chwała Wielkiej Polsce. Udostępniajcie tą transmisję. Niech idzie w milionach. Niech pocztowcy się budzą. Już dostają wypowiedzenia. Pozdrawiam wszystkich. Pamiętajcie, Polak w Polsce gospodarzem, a nie sługą i nędzarzem.